Witajcie, kochani, bardzo serdecznie. Jakoś mnie tak natchnęło na opowiedzenie troszeczkę o tej zazdrości, zawiści, konkurowania, ponieważ są to rzeczy, przez które tak bardzo wielu ludzi się rozstaje, tak bardzo ludzi się poróżnia. Jak wspomniałam we wcześniejszym filmiku, że przyjaciół nie poznaje się w biedzie, przyjaciół poznaje się po tym, jak znoszą twój sukces, twoje powodzenia. Jest też fragment wiersza, mimo to, który tak dobrze to oddaje, zacytuję. Jeżeli odnosisz sukces, zdobywasz fałszywych przyjaciół i prawdziwych wrogów. Mimo to odnoś sukces. Ja tak się przyjrzałam tym różnym relacjom i koleżeńskim, i klientów, i ta zazdrość, konkurowanie to jest taka toksyna, tak to nazwę, że ona różni bardzo rodziny latami. Plotkarstwo, o, jeszcze nie dodałam, jak bardzo szkodliwe jest plotkarstwo. Jak bardzo wielu ludzi nie ma odwagi tak zwyczajnie powiedzieć komuś w oczy. Bolało mnie to, a to, bolało mnie wtedy, gdy przykro mi, bardzo cię proszę, jeżeli tak możesz, to nie mów tak do mnie, czy o mnie i tak dalej. Tego ludzie nie robią w większości, ale odwracają się za plecami i od razu nadają. Kochani, pamiętajcie, że ktoś, kto leci do was, tylko pamiętaj, nikomu nie mów, tylko to jest między nami, to odwróci się napięcie i tak będzie mówił o was. Jaka jest rada? Nie słuchać tego. To tak jak z wieloma rzeczami, jeżeli wyeliminujesz coś ze swojego życia, na przykład wyeliminujesz mięso, jest mniej cierpienia zwierząt. To taki przykład, prawda? Mniej używasz plastiku, torebek i tak dalej, to mniej ta mama ziemia będzie zanieczyszczona. A więc te zazdrości, one się ciągną często z dzieciństwa. Zazdrość jest takim typowym syndromem DDA, wszelkiego współuzależnienia, wszelkiej dysfunkcji, ponieważ jeżeli w domu są różnice pomiędzy jednym rodzeństwem a drugim rodzeństwem, już wtedy, to jest nie tylko wtedy, ale wtedy są bardzo widoczne wzorce zazdrości, zawiści, złorzeczenia, klątwienia, a niech ci tam jakiś nieurodzaj będzie po cichu.
Pamiętaj, wszelkie myśli, klątwy, złorzeczenia, jak bumerang, wrócą do tego, który je wysyła. W różnej postaci wrócą i albo ta osoba się zreflektuje, że to we wszechświecie na pewnym poziomie wszyscy jesteśmy jednym, czy na poziomie Chrystusowym. Jezus też nauczał, coście jednemu uczynili, mnieście uczynili. To jest taki dowód wielkiego mistrza, który głosił nauki, będąc na ziemi, że wszyscy jesteśmy jednością. Jak też wcześniej wspominałam, uczyniając jednemu coś, uczyniamy też Bogu w nim, ale też jeżeli działamy szkodliwie na kogoś z naszych bliskich, ja podam taki przykład, bo to w rodzinach często jest taka oś niezgody, jest to na głos niewypowiedziane, a szczególnie jak jest więcej rodzeństwa, to powiedzmy jednemu z rodzeństwa wiedzie się lepiej albo jest bardziej odważne, lepiej sobie radzi w życiu, to jest takie szeptanie po kątach, a nie mają odwagi, żeby powiedzieć tak wprost tylko jeden drugiemu, na zasadzie jedna pani, drugiej pani i takie powstają niesnaski. Ja osobiście powiem tak, że ja od najmniejszych lat, mimo że obrywałam, ja miałam odwagę powiedzieć wprost, co miało różne konsekwencje, ale miałam i mam odwagę powiedzieć wprost. Nie zawsze też mówię, bo to jak ja myślę, nie wszyscy ludzie muszą to słyszeć, o tak, to jest moje zdanie. Ono może być subiektywne i ja nie muszę tego komuś powiedzieć, ale jeżeli mi jest źle i ja się z czymś nie zgadzam i jest to dla mnie krzywdzące przede wszystkim, bo jak nie zgadzam, no to jest okej, nie musimy się ze wszystkimi zgadzać, ale jak to jest krzywdzące dla mnie, to ja potrafię to po prostu powiedzieć. Ja potrafię skonfrontować i przez to miałam, no nazwijmy to tak, dużo wrogów w swoim życiu, może za duże słowo, ale ludzi życzliwych i życzliwych inaczej, o tak, nie? Może to będzie takie prostsze. Także ludzie, którzy mają odwagę być sobą, którzy mają mówić prawdę, mają odwagę mówić prawdę, no często są trochę przez to swoje środowisko niekoniecznie dobrze odbierani. Są po prostu niewygodni i takich ludzi się też próbuje zniszczyć, zepchnąć. Próbuje im się przyszyć łatki, których nie mają. Tym obgadywaniem lub pamiętaniem jakichś sytuacji, na przykład sytuacje, które miały ponad 20 lat w moim życiu, ludzie potrafią do tej pory pamiętać. Ja już żyję inaczej, ja zrobiłam wiele innych rzeczy i idę do przodu. Było zaskakujące dla mnie, że ktoś tam mówi o rzeczy, która ponad 20 lat temu miała miejsce. Wiecie, jak ludzie mówią o tych dawnych rzeczach, to są ludzie, którzy się nie zmieniają. To są ludzie, którzy nie dopuszczają do myśli, że możemy się zmienić. Jest też takie powiedzenie, nie będziesz prorokiem w swoim kraju. Także ludzie chętnie pamiętają to złe, jak ci się noga powinie, no ale z tym dobrym nie wszyscy, bo jest spora część, którzy to uszanują, ale duża część konkurują i rywalizują albo się podśmiewają. Także duża część jest to wynikiem tej zazdrości, która wynika głównie z dzieciństwa, z tego poczucia braku, z tego braku miłości, z tego braku zainteresowania. I teraz jak ktoś plotkuje, obmawia drugiego człowieka, czyli wybiela się w cudzysłowie, rośnie kosztem tego drugiego człowieka, którego zaniża, mówiąc o nim nieprawdziwe rzeczy, to w gruncie rzeczy, no prędzej czy później takie rzeczy mają krótkie nogi, bo one i tak, i tak wyjdą, ale narobią szkody jednak wielu ludziom i przykrości. Tak jak powiedziałam, znam wiele rodzin, które się poróżniły na ileś lat. Znam córki, które obraziły się na rodziców i nie były 25 lat na przykład u mamy i taty, 15 lat. No i moje sesje mają też zadanie takiego pojednania i ludzie dorastają, że mogą pojechać do tych rodziców. Mam też takiego klienta, który niedawno mi powiedział, bo miał sesję uzdrawiania relacji i z mamą, i osobną z tatem. Więc ogólnie jest przeszczęśliwy, bo pospadały z niego tony, jak mówi. Ale pytam, jak z partnerką się układa? No teraz super, bo nie czepiam się jej jak do mamusi. Bo jeżeli nie mamy uzdrowionej relacji z mamą, i mężczyźni, i kobiety, ale szczególnie mężczyźni, to podświadomie mają coś takiego, że Projektują tą swoją niechęć i nienawiść do tej swojej partnerki i to jest coś takiego przez zęby. Daj mi to, co nie dała mi moja matka do cholery. A ta partnerka przecież nie wie, on jej tego nie mówi oczywiście. To jest w tym polu pozawerbalnym wysyłane i te wysyłane informacje prowokują zgrzyty, kłótnie, awantury i jeszcze różne rzeczy. Także mój ten poranny live ma takie przesłanie. Spróbujmy mówić wprost. Spróbujmy zebrać się na odwagę i powiedzieć komuś, jeżeli nam jest przykro, że jest nam przykro, że nam to sprawia ból, bo ludzie często nawet nie mają pojęcia, że sprawiają nam przykrość. Ja może powiem o takiej rzeczy, kiedy ludzie już schodzą z tego świata, na pewno jeżeli są osoby, które były w momencie, kiedy człowiek odchodzi na drugą stronę, większość z tych ludzi ma oczy do góry tak. Kiedy już da ten ostatni wydech, ostatnie tchnienie, to ma oczy w górę. Nie wiem, czy wiecie dlaczego. Przed zejściem człowiekowi wyświetla się bardzo, to trwa krótko, ale wyświetla się bardzo szybko całe jego życie. Całe jego życie i są mu pokazane wszystkie krzywdy, jakie wyrządził innym ludziom. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najbardziej bolesne dla człowieka i później dla duszy? Że są mu również pokazane właśnie uczucia tych ludzi, których zranił w danym momencie. Bo my zranimy drugiego człowieka myślą, słowem, czynem, idziemy dalej, zapominamy o tym, a ten człowiek z tym zostaje. I w momencie śmierci jest nam to pokazane. I później dusza ogląda to swoje życie, jeżeli było takie bardzo traumatyczne, bardzo przykre, ma prawo pójść, że tak powiem, oddalić się do takiego spokoju i odpocząć. Także póki macie ciała, póki jesteście w tym życiu, pojednajcie się z waszymi bliskimi, przyjaciółmi, rodzinami, matkami, ojcami, dziadkami, jeżeli jeszcze żyją, teściami. Nawet jeżeli jest taka duża złość na tych teściów, to pamiętajcie, że prawem wolnej woli dusza wybiera sobie dane zadania na to wcielenie i dusza Przed zejściem na ziemię bardzo dobrze wie, że będzie ten mąż, czy ta żona, ta teściowa, ta siostra, ten brat, ta mama, ten tato. To jest to, na co ja się bardzo buntowałam w 1994 roku, kiedy czytałam książkę Louise Hay, Możesz uzdrowić swoje życie. Bo Louise Hay tam pisała, że to my sami wybieramy swoich rodziców i są dokładnie tacy, jak trzeba, abyśmy my mogli realizować swoje zadania. Często tych swoich bliskich wybieramy, żeby odegrali dla nas pewne role. Czyli ten tak zwany kat to jest często albo bratnia dusza, albo towarzysze zadań duchowych, tak to się nazywa. I dusza z miłości do nas decyduje się na odegranie roli kata. Jest to bardzo trudne dla duszy. Jest to ogromnie trudne, szalki mi poszły, dla duszy, kiedy ma taką rolę odegrać. Ale on odgrywa to po to, żebyśmy my nauczyli się albo asertywności, albo pokory, cierpliwości, żebyśmy stanęli w końcu godnie w swoim jestestwie, w swojej kobiecości, w swojej męskości, w swoim człowieczeństwie. A więc tak zwane wampiry energetyczne to jest właśnie też zazdrość, zawiść, gniew, nienawiść, rywalizacja, plotkowanie. To plotkowanie to jest, wiecie, z takimi trzema wykrzyknikami. To jest właśnie i ci ludzie, którzy to robią, są pożeraczami naszej energii. My, kiedy słuchamy, też zarzucają nam tym, nie powiem czym. A więc szanujmy swoją przestrzeń. Jeżeli ktoś przylatuje z sensacjami, bo tacy są, jeżeli nie umiesz jeszcze powiedzieć wprost, że nie interesują cię plotki i nie chcesz w tym uczestniczyć, to po prostu powiedz, przepraszam cię, ale jestem zajęty, zajęta, mam coś ważnego do zrobienia. Jeżeli możemy i na ile możemy, unikajmy takich ludzi, którzy zieją wręcz nienawiścią, złością, gniewem, mimo że ci ludzie mają uśmiech na twarzy, tak, tak, wszystko okej, w porządku, już robię, okej. On pod tym płaszczykiem ma co innego. I ja myślę, że każdy człowiek ma tą zdolność daną od Boga, żeby wyczuć, że coś jest nie tak. Tylko czasami zostanie zmanipulowany, zaślepiony i po prostu tego nie widzi. Starajcie się być bardziej, bardziej uważni, czujni.
I nie dawajcie zabrudzać swojego serca, swojej przestrzeni. Bądźcie w czystym, na ile można. Czyli rano, tak jak ja wstałam, wykąpałam się, pomedytowałam. Robię Wam teraz live'a i zaraz idę nad morzem, bo nadal nadaję do Was z Mielna, mojego kochanego raju nad morzem. A więc cudnego dnia Wam życzę w wolności od zazdrości, zawiści, gniewu, bo to są też przyczyny nowotworów.